Ej, szkielet dinozaura.
Gdzie?
Tu. Jak możesz nie zauważyć?
Co z nim zrobimy?
Zachowamy go w tajemnicy?
Dobra.
Że niby nie znaleźliśmy żadnego szkieletu. Ale...
Tylko czemu leży na wierzchu, a nie pod ziemią?
Nie wiem. Chodźmy dalej. W poszukiwaniu tajemnic i zagadek! I zagadek! Widzisz to coś?
Gdzie?
Tą dziwną kartkę.
No to. Co tu za znaki?
Co to? Jakby obca cywilizacja.
Trochę czuję się nieswojo.
Ja też. Chodźmy lepiej stąd.
Bierzemy tą kartkę?
Oczywiście. Masz ją?
Mhm.
Dobra.
Co, Pawełku?
Chyba to już koniec naszych zagadek.
Czemu tak myślisz? Musimy...
Jest zagadka!
Co?
Jest zagadka! Zobacz.
Ej, co to? Podobne znaki jak na kartce.
Ej, słońce tam jest.
Słońce?
Jakaś dziwna strzałka może. Czy lupa nawet.
Strzała. Musimy to dokładnie zbadać.
Położę się. Pomyśleć, pomyśleć, pomyśleć. Moja noga, moja noga, moja noga. Pomyśleć. Na temat mojej nogi! Moje nogi!
Nie, miałeś myśleć o zagadce!
No tak, tak.
Zapamiętasz?
Pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Słońce, tajemnicza mapa. Masz. Masz. Trz. Pawełku, co ci jest? To chyba od myślenia.
No chyba tak. Dostałem przeciążenie od myślenia. Coś się zmieniło. Ej, tutaj jakby te wszystkie zwierzęta nie żyją.
Co? Myślisz, że co je zabiło?
Nie wiem.
Nie podoba mi się tutaj. I jeszcze...
Jeszcze to pióro.
<laughs>
I ten dziwny znak.
To może znaczyć?
Nie wiem. Dobra. Dobra. Była fajna wyprawa. Wracamy do domu.
No.
Halo, jest papież!
O nie, znowu ten! Ej, co ty tu robisz?
Tom! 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 Jest papież!
Oła, ała, zostaw mnie! Pawełek, ratuj! Ała!
Da, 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 da.
Nie, wracaj! Oddaj kolorka!
Witajcie w mojej norze!
Gdzie nas zaciągnąłeś?
Żeby was zjeść na zimę!
Zwariowany jest. Co? Co?
Bo wtargnęliście na mój teren. Jestem na was bardzo zły.
Nie możesz nas zjeść!
No to wyrzucę w podziemia. Bo zbyt bardzo mnie wkurzacie, wtargając na mój teren.
Jesteś okropny!
Ej, to ty jesteś okropny, bo wtargnąłeś na moje teren. Jestem jeż papież. Musimy się wydostać, Pablo. Tylko co zrobić?
Ale musimy jakoś przemknąć tak, żeby nas nie widział, nie słyszał.
No. Cały czas pilnuję wejścia.
Może jak zaśnie, spróbujemy uciec.
Damy mu coś na sen?
A masz coś?
Mam. Na awaryjne dzikie zwierzę.
Dobra, spróbujemy go uśpić, a wtedy się wymkniemy.
Jerzyku, mam dla ciebie prezencik.
O co chodzi? Co jest?
Masz dżownicę, jeszcze z pysznym owockiem. Masz.
No, może się skuszę. Dawaj. A, się senny zrobiłem. O, dobra, więźniowie tam, wracaj do środka. I ale mi się chce spać, nie przeszkadzajcie mi. Idę, będę tu pilnować. Cisza ma być, bo...
Ale już mi się nie chce. O, możemy uciekać.
Szybko! Udało, szybko!
W końcu zwiewajmy.
Jak najdalej od tej nory!
Jak ciężko.
No, ta dżungla! Szybko! Musimy się oddalić stamtąd.
Pamiętasz, jak mówiliśmy, że kto kupi bilety? Odpowiesz mi na tą zagadkę, e?
W sumie ja nie wiem, skąd my mieliśmy te bilety.
Obawiam się, że ukradliśmy je komuś przez przypadek.
Co? Dobra, nieważne.
Tego się obawiam.
Wracajmy do domu. A, co to?